Halo, halo, cześć Wam, witajcie, Tomasz z tej strony i witam Was na kanale Koszary Tradingu. W tym materiale pomówimy sobie na temat tego, czym mam zamiar zajmować się na rynku w 2024 roku. Tak jak często powtarzam w swoich filmach, rynek kryptowalut jest na tyle szerokim miejscem, na tyle obszernym, że nie da się być tam po prostu wszędzie i trzeba sobie obrać jakieś konkretne nisze, konkretne branże, w których będziecie działali i na tym się skupić. I dzisiaj pokażę Wam takie właśnie trzy rzeczy, na których będę się skupiać głównie, na których będę chciał zarabiać. Dwie z nich są to po prostu takie branże, w których się specjalizuję, w których jestem od dawna i gdzie po prostu chcę działać i wyciągnąć z nich jak najwięcej. A jedna z nich to jest przykład tego, jak można wykorzystać powiedzmy inne osoby, dostęp do informacji, jakby innych ekspertów, aby też na rynku po prostu zarabiać, nie będąc w tym ekspertem. A więc będzie to takie swego rodzaju wprowadzenie do tego, co na tym kanale będzie pojawiało się w tym 2024 roku, o jakiej tematyce generalnie filmy będą pojawiały się właśnie najczęściej i po prostu pokażę Wam swoje podejście na rynek właśnie na ten rok oraz gdzie oraz jak planuję tutaj działać. Zanim przejdziemy do konkretów, to jedna mała prośba. Jeżeli tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, a treści na tym kanale Ci się podobają, to zostaw proszę subskrypcję teraz. Tutaj pojawi Ci się strzałka w dół na ten czerwony przycisk. Odklikaj go, będziesz miał wtedy powiadomienia odnośnie tego, co na kanale się pojawia i po prostu nie przegapisz kolejnych filmów. No myślę, że warto, bo w tym roku sporo będzie się na tym kanale działo, tak samo jak na rynku, więc po prostu warto jest być z tym na bieżąco. Ok, na samym początku warto jest w ogóle wiedzieć, gdzie aktualnie na rynku się znajdujemy. I generalnie uważam, że rok 2024 będzie najważniejszym rokiem tego cyklu, czyli chodzi mi jakby o to, że jesteśmy w tej chwili na takich początkach hossy, tak jak powiedzmy wskazuje nam cykliczność, czyli powiedzmy tutaj mamy już dołek za sobą, tak, halving jest już niedaleko przed nami, ponieważ zostało do niego w tej chwili około 122 dni. A więc możemy powiedzieć, że takie początkowe stadium hossy jest już jakby aktualne. Dlatego też uważam, że właśnie ten rok będzie kluczowy pod kątem tego, aby przygotować się do hossy, ponieważ to właśnie teraz działania, które wykonamy, rzeczy, których się nauczymy, umiejętności, które zdobędziemy, będą procentowały podczas takiego już pełnego bull marketu, tak? Oczywiście moim zdaniem hossa na rynku kryptowalut trwa praktycznie cały czas, ponieważ zawsze można gdzieś zarabiać. To jest takie moje podejście, ponieważ tak jak popatrzycie sobie wstecz, to nawet w głębokiej bessie bywały takie trendy, takie miejsca, gdzie można było zarabiać. Przykładem zeszłego roku może być na przykład trend na AI z początku roku, później na przykład Ordinalsy i BRC20, sieć Base przez chwilę, następnie Solana. Także cały czas były jakieś miejsca, gdzie można było zarabiać. Ale mówimy tutaj o takiej już powiedzmy pełnowymiarowej hossie, gdzie tego kapitału na rynku będzie więcej i po prostu wtedy będzie czas na to, aby kupony odcinać, a nie po prostu uczyć się wszystkiego i zdobywać doświadczenie. Także dzisiaj skupimy się na tym właśnie, co w tym roku 2024 mam zamiar robić oraz po prostu gdzie konkretnie działać. Ok, więc taki pierwszy obszar, którym planuję się zajmować, są to low capy oraz gemy, czyli generalnie projekty, które są na wczesnym etapie rozwoju, projekty, które są po prostu dużo bardziej ryzykowne, tak? Są to altcoiny, które mają jeszcze niski market cap i one oczywiście charakteryzują się większym ryzykiem, ale także większym potencjałem na wzrosty. Jest to generalnie dziedzina, którą zajmuję się już od dawna, jakby znam się na tym, wiem, jak to wszystko działa, znam mechanizmy, jakie tam po prostu funkcjonują, więc to jest taka moja nisza, w której się głównie obracam, więc naturalnie chcę w niej głównie działać i po prostu wyciągnąć z niej jak najwięcej. I teraz jeżeli chodzi o takie moje podejście do tego tematu, to wygląda ono w ten sposób, że dzielę sobie je na dwie części i pierwsza część związana z jakby tą branżą to jest część taka, którą nazywam hustling, czyli po prostu są to wszystkie działania, które wykonuję na rynku po to, aby jakby generować kapitał, tak? Czyli mam tutaj pełną pulę kapitału, którą wykorzystuję na różnego rodzaju inwestycje, w low capy, czasami też memecoiny i po prostu projekty na bardzo wczesnym etapie po to, aby ten kapitał ciągle pomnażać. I następnie część tych wygenerowanych zysków właśnie z tego pierwszego obszaru przenoszę do drugiego obszaru, czyli do obszaru związanego z pozycjami na hossę. Czyli generalnie są to projekty, które chcę akumulować właśnie pod nadchodzący bullrun. Czyli generalnie ten pierwszy obszar jest taki bardzo dynamiczny, jest to raczej takie działanie krótkoterminowe, w którym skupiam się na tym, aby ten kapitał pomnażać, aby po prostu powiedzmy, jeżeli zarobię na jakimś projekcie 100%, wyciągam wkład i przerzucam te środki do kolejnego projektu, tak aby te środki cały czas dla mnie pracowały i po prostu ten kapitał staram się jak najwięcej pomnażać. I teraz im dalej będziemy szli w hossę, im dalej będziemy jakby na tym etapie, tym ten obszar będzie się w moim przypadku zmniejszał, a powiększał będzie się ten drugi, czyli właśnie pozycję na hossę. I generalnie ten obszar jest takim obszarem bardziej długoterminowym, czyli tutaj kupuję projekty po to, aby trzymać je przynajmniej przez kilka kolejnych miesięcy, po to, aby sprzedawać je właśnie gdzieś tam w okolicach powiedzmy przełomu 2024 i 2025 roku, być może nawet później. I są to dla mnie takie pozycje, które są najbardziej pewne, może nie pewne, ale takie najbardziej perspektywistyczne, jakby patrząc na potencjał wzrostów. Czyli nie są to już typowe memecoiny czy shitcoiny, które mogą w każdym momencie spaść do zera, tylko są to raczej projekty, które mają jakieś fundamenty, które mają jakiś produkt, dobry zespół i po prostu tworzą coś na rynku, albo przynajmniej udają, że to tworzą i jest wokół tego hype. I generalnie te projekty chcę trzymać właśnie na hossę. Generalnie jeżeli chodzi o to portfolio i projekty, jakie w tym koszyku się już znajdują, no to ono jest ciągle w moim przypadku w fazie tworzenia, ponieważ uważam, że jeszcze sporo takich projektów, które będę chciał do tego koszyka wrzucić, dopiero powstaje na rynku, ale aktualnie mogę pokazać Wam taką wstępną listę właśnie tych projektów i tutaj znajdują się m.in. takie projekty z takich większych jak Celestia, jak BitTensor, które uważam, że będą liderami w swoich trendach, ponieważ BitTensor będzie moim zdaniem liderem branży AI w krypto, z kolei Celestia Jest oczywiście liderem tej niszy takiej modularności. Idąc sobie dalej, mamy takie projekty na przykład jak PAL AI, który także jest z trendu AI, na którym głównie się skupiam. Tak samo Dynex jest to trend AI. TokenFi jest to projekt z trendu RWA, czyli Real World Assets. GameSwift oczywiście gaming, Banana Gun, czyli boty telegramowe. No i mam to jeszcze kilka innych projektów, ale generalnie ta lista nie jest jeszcze kompletna i tak naprawdę cały czas będę ją sobie uzupełniał. Wszystkie te projekty, które tutaj są, to mam w nich już jakąś pozycję, ale dalej będę chciał je dokupować i tą pozycję budować, szczególnie właśnie na jakichś spadkach, oraz tutaj kapitał angażuję właśnie głównie z tego pierwszego obszaru, czyli tego związanego z powiedzmy tymi low capami, memecoinami, gdzie jakby generuję jakieś zyski, to te zyski właśnie częściowo przenoszę do tych projektów i trzymam je długoterminowo. Tak więc wygląda moja strategia, jeżeli chodzi właśnie o ten obszar low capów oraz gemów. I myślę, że jest to takie podejście optymalne, ponieważ im jesteśmy jeszcze wcześniej, jeżeli chodzi o hossę, tym bardziej jestem skłonny do tego, aby ryzykować i gdzieś tam właśnie tych projektów na takim wczesnym etapie szukać i ten kapitał ciągle sobie pomnażać i następnie te zyski przenosić tutaj do tego portfolio na hossę, które cały czas gdzieś tam sobie buduję. Oczywiście, jeżeli któryś z tych projektów zrobi mi fajny wynik, powiedzmy, nie wiem, razy 2, 3, 4, to jestem skłonny do tego, aby także go sprzedać, przerzucić te środki z powrotem do tego koszyka pierwszego, po to, aby gdzieś tam jeszcze bardziej je pomnażać, ale to wszystko właśnie zależy od tego, na jakim jesteśmy etapie jeszcze hossy, ponieważ im będziemy w niej dalej, tym to będzie się zmieniało, tak? Czyli w tej chwili powiedzmy te proporcje są pół na pół, czyli jakby pół kapitału mam w tym koszyku pierwszym takim krótkoterminowym, a drugie pół mam w tym długoterminowym. I idąc sobie dalej właśnie, jeżeli chodzi o kolejne miesiące, to ten koszyk drugi będzie się po prostu cały czas powiększał. Przykładowo 24 października wrzucałem post na arenę tradingu odnośnie właśnie projektu PAL, który w tamtym momencie miał market cap na poziomie 46 milionów dolarów. I był to właśnie mój bet pod hossę, wtedy zaczynałem go akumulować, kupowałem swoje pierwsze gdzieś tam paczki, a więc to było gdzieś tutaj na tym obszarze. Następnie ten projekt bardzo mocno wzrósł do poziomu aż 160 milionów dolarów, więc było tam około 350% zysku, więc połowę z tego sobie wyciągnąłem i wrzuciłem z powrotem do tego pierwszego właśnie koszyka, do innych projektów, powiedzmy, które miały mniejszy market cap, aby gdzieś tam mieć szansę na to, aby go dalej jeszcze pomnażać. Z kolei część tych tokenów leży sobie już na hossę i po prostu tego nie dotykam. Jakby uważam, że ten projekt ma potencjał do tego, aby jeszcze sporo wzrosnąć, więc po prostu gdzieś tam będę starał się dokupować go jeszcze na dołkach i po prostu trzymać go już na taki long term. Podobnie było na przykład z projektem Research Coin, który także jest w moim portfolio na hossę. Tutaj także udało się wykręcić fajny wynik. Ten projekt wrzucałem na arenę tradingu przy wycenie 11 milionów. W tej chwili mam wycenę 31 milionów, a w swoim szczycie dobił do Około 5 milionów, więc zrobił około 500%, więc tak samo część z tego po prostu wyciągnąłem, wróciłem z powrotem do tego koszyka pierwszego i połowę z tego zostawiłem sobie tutaj i to już mi leży na właśnie hossę. Więc póki co jestem jeszcze skłonny do tego, aby właśnie takie ryzyko większe podejmować, ponieważ jesteśmy na wczesnym etapie tej hossy, tym te proporcje będą się po prostu u mnie zmieniać na korzyść właśnie tego koszyka, gdzie mam pozycję na hossę. Ok, kolejnym obszarem, w którym zamierzam działać właśnie w tym roku 2024 są to airdropy. I uważam, że rynek airdropów w tym roku będzie po prostu pełen okazji i będzie można na nim naprawdę dużo, dużo zarobić. Uważam, że ten rok będzie rekordowy, jeżeli chodzi o ilość przyznanych airdropów, ponieważ przykładowo w roku 2023 taka ogólna jakby ilość przyznanych airdropów, przeliczając na dolary, wynosiła 4 miliardy dolarów i w tym roku uważam, że ten rekord zostanie pobity za sprawą takich airdropów jak na przykład Layer Zero, ZK Sync, Starknet, ale także innych airdropów, na które można załapać się działając już teraz. I generalnie uważam, że każdy, kto chce na airdropach zarabiać, to powinien trochę zmienić swoje podejście, ponieważ ja na airdropach działam już od długiego czasu, powiedzmy od 3 lat, więc jakby widziałem, jak ten rynek się zmienia. I początkowo takim najlepszym podejściem było skupienie się na jakimś konkretnym projekcie czy sieci, przykładowo Optimism, Arbitrum, Aptos, czy na przykład Sui, tak, jakby to były takie airdropy, gdzie stricte za działania w tych sieciach otrzymywaliśmy airdrop. Ponieważ patrząc sobie na największe airdropy, jakie miały miejsce w 2023 roku, no to oczywiście na pierwszym miejscu mamy Arbitrum, to był taki airdrop rekordowy, który sprawił, że świat airdropów stał się generalnie zupełnie inny niż to miało miejsce wcześniej, stał się bardziej mainstreamowy i ludzie zaczęli tych airdropów po prostu oczekiwać. Od tamtej pory zrobił się hype na takie projekty jak ZK Sync, Starknet czy właśnie Layer Zero i po prostu wszyscy te projekty farmili. No i oczywiście zobaczymy, co z tego wyniknie, ale to, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że większość tych airdropów największych, która była w tym roku, czyli przykładowo jest to Celestia, jest to Jito, czy na przykład Pyth Network, to generalnie te trzy airdropy mają wspólny mianownik i jest nim fakt, że były one takie nieprzewidywalne. Nikt w nich konkretnie nie działał, nie robił konkretnych zadań pod te airdropy, tylko po prostu one zostały rozdane osobom, które miały ogólną aktywność na sieci. Tak samo było z projektem SEI, gdzie ludzie się bardzo wkurzyli, ponieważ każdy tam działał właśnie pod airdrop, wykonywał tam jakieś zadania na testnecie, a okazało się, że oni przyznali airdrop osobom, które miały po prostu dużą aktywność, na przykład na projektach L2, takich jak Arbitrum, Optimism i tym podobne sieci. Czyli generalnie te projekty przyznawały swoje airdropy osobom, które miały taką właśnie ogólną aktywność na różnych sieciach. I uważam, że w tym roku ten trend będzie podtrzymywany, dlatego też jeżeli chcecie zwiększyć swoje szanse na otrzymywanie ciekawych airdropów, to moim zdaniem powinniście skupić się na tym, aby działać na jak największej ilości różnych sieci. Czyli generalnie nie skupiać się tylko powiedzmy na, nie wiem, ekosystemie Base, bo tam może być airdrop, tylko po prostu działać w różnych sieciach, wykonywać różne transakcje na różnych protokołach, stakeować różne tokeny.
Na przykład uważam, że jednym z najlepszych miejsc, gdzie możemy szukać tych ciekawych airdropów w 2024 roku, jest ekosystem Celestia i mimo tego, że tutaj już airdrop miał miejsce, to uważam, że projekty, które będą się tutaj budowały na Celestii właśnie, aby zachęcić ludzi do korzystania z ich produktów, to te airdropy będą się tutaj pojawiały. Więc uważam, że warto jest na przykład wrzucić trochę tokenów Celestia do stakingu, po to właśnie, aby wystawić się na potencjalny airdrop tych projektów, które będą się tutaj budowały. Bo na przykładzie takiego projektu Jito, który był jednym z największych airdropów w tym roku i był on właśnie taki kompletnie nieprzewidywalny, nikt się tego nie spodziewał. I tutaj, by ten airdrop otrzymać, wystarczyło tak naprawdę mieć zastejkowane kilka tokenów Solana na różnych protokołach i powiedzmy można było otrzymać nawet plus 10 tysięcy dolarów na portfel za takie proste działania. Więc warto jest na przykład działać na takich ekosystemach jak Base, jak ZK Sync, no tutaj jakby czekamy na airdrop jeszcze od samego projektu, ale uważam także, że projekty, które będą się tutaj budowały, będą robiły też airdropy. Tak samo Starknet, uważam, że tutaj mimo tego, że airdrop jest już ogłoszony, to warto jest podziałać właśnie na projektach, które są tutaj w tym ekosystemie budowane. I na swoim Twitterze wrzuciłem nawet taki dedykowany post ekosystemowi Starknet i tutaj wypisałem wszystkie projekty, w których sam działam i na których uważam, że warto jest to robić, ponieważ one stworzyły coś takiego jak system punktowy, dzięki któremu możemy jakby zdobywać właśnie punkty, piąć się gdzieś tam po szczeblach tego rankingu i uważam, że to może być taki wyznacznik tego, że te projekty będą także robiły swoje airdropy i będzie można się na nie załapać. Szczególnie, że w ekosystemie Starknet mamy przewidziane różnego rodzaju granty dla projektów od jakby fundacji Starknet, czyli otrzymają po prostu oni pewną ilość właśnie tokenów od Starknet. No i myślę, że będą oni dzielili się tym ze swoją społecznością i osobami, które aktywnie tutaj działały. Tak samo myślę, że warto jest podziałać trochę w ekosystemie SEI. Tutaj również mam zastejkowane trochę tokenów właśnie SEI po to, aby dać sobie szansę na branie udziału w airdropach, które będą się tam budowały. Tak więc moim zdaniem, jeżeli chcesz zarabiać na airdropach w 2024 roku, to musisz skupić się na działaniu jak najbardziej szeroko, czyli eksplorować jak najwięcej sieci i działać na jak największej ilości protokołów, po to, aby Twoje portfele, Twoje adresy były jakby zaangażowane w jak największą właśnie ilość różnych miejsc. I to moim zdaniem będzie takie optymalne podejście na to, że nawet niewielkim takim wysiłkiem, niewielkim takim zaangażowaniem będziesz w stanie na jakieś airdropy ciekawe się załapać i kto wie, być może będą one tak duże, jak miało to miejsce w przypadku Celestii, czy na przykład właśnie Jito. Ogólnie, jeżeli interesujesz się airdropami, to zachęcam Cię także do dołączenia do mojego Telegrama, gdzie często właśnie publikuję treści związane z airdropami. Tutaj piszę o tym, co ja osobiście robię, w jakich ekosystemach działam, jakie działania wykonuję, więc jest to takie miejsce, gdzie na pewno znajdziesz coś dla siebie, jeżeli tymi airdropami się interesujesz. Ok, to są właśnie dwie dziedziny na rynku krypto, którymi zajmuję się głównie, ponieważ na tym się znam, w tym już siedzę długi czas, więc po prostu wiem, jak to wszystko wygląda, wiem, jak to rozgrywać. Ale jest jeszcze jedna dziedzina, w której będę także chciał uczestniczyć, pomimo tego, że nie jestem tam ani ekspertem i nie znam się na tym specjalnie, ale po prostu wiem, jak wykorzystać informacje, do których mam dostęp, aby także tam zarabiać. A uważam, że na tej dziedzinie będzie można sporo zarobić w tym 2024 Roku. I tą dziedziną jest dla mnie trading. I mam tu na myśli zarówno granie na spocie, czy też na dźwigni. I generalnie jeżeli chodzi o ten sektor, to tak jak mówię, ja tutaj ekspertem nie jestem. Nie znam się na tym specjalnie, nie potrafię czytać wykresów, nie znam się na analizie technicznej, ale mimo tego w 2023 roku miałem kilka fajnych zagrań, które dały mi sporo zarobić. I generalnie zrobiłem to w ten sposób, że korzystałem z wiedzy oraz informacji od innych osób, które po prostu na co dzień w tym się zajmują i są w tym ekspertami. I generalnie w moim przypadku to korzystam głównie z sygnałów, które dają nasi traderzy na arenie tradingu, ponieważ każdego dnia postują oni odnośnie swoich wejść, odnośnie tego, co rozgrywają, jak rozgrywają, więc czasami widząc jakieś ciekawe zagranie, jestem skłonny do tego, aby się w nie zaangażować, no i kilkukrotnie na tym fajnie wyszedłem. Są tutaj również treści związane z edukacją, jeżeli chodzi właśnie o analizę techniczną, odnośnie takie inne aspekty tradingu, więc to sobie także często gdzieś tam przeglądam. Ale tak jak mówię, ja w tym ekspertem nie jestem, skupiam się na swoich branżach, a tutaj jedynie korzystam z informacji osób lepszych ode mnie i dzięki temu także jestem w stanie zarabiać. Tak więc mając dostęp do takich informacji, także możesz zarabiać właśnie na tego typu trendach, na których nawet się nie znasz. Tak więc jeżeli na tradingu się nie znasz, a chciałbyś na nim zarabiać, chciałbyś czerpać z tego jakieś korzyści, to dostęp do areny tradingu jest otwarty jeszcze przez kilka dni, ponieważ niebawem go zamykamy i następnie będziemy zajmowali się już po prostu onboardingiem nowych osób i dostarczaniem im jak najlepszych informacji po to, aby właśnie mogły zarabiać i ten nabór będzie otwarty znowu dopiero za około pół roku. Tak więc jeżeli to Cię interesuje, to w opisie tego filmu masz link do formularza. Na podstawie odpowiedzi z tego formularza ktoś z naszego teamu się z Tobą skontaktuje i udzieli Ci wszystkich informacji odnośnie właśnie członkostwa, czyli tego, co dzięki temu zyskujesz, ile to kosztuje, ponieważ jest to grupa płatna, to jest ważna informacja. No i oczywiście, czy arena w ogóle jest miejscem dla Ciebie, czy też nie. Osobiście mogę tą grupę szczerze polecić, ponieważ sam zaczynałem na niej jako członek, sam kupiłem kiedyś dostęp, po to właśnie, aby mieć głównie ekspozycję na różne zagrania traderów, aby dzięki temu także na rynku sobie zarabiać. Generalnie jeżeli chodzi o trading, to mam tam przeznaczoną część kapitału, w którym sobie po prostu operuję na bieżąco i korzystam właśnie głównie z tych informacji, które pojawiają się na arenie tradingu i dzięki temu mam ekspozycję na to, aby na tym rynku także tam zarabiać. Poza tym na arenie znajdziesz także informacje odnośnie innych aspektów rynku. Są tutaj m.in. właśnie airdropy, jest także dział poświęcony portfolio na Hossę, czy na przykład różnego rodzaju płatne narzędzia, które są tutaj w pełni za darmo i można z nich korzystać. Tak więc generalnie, jeżeli jesteś na rynku kryptowalut osobą nową, szukasz wsparcia, chciałbyś mieć dostęp do różnych obszarów rynku, mimo tego, że się na nich nie znasz, to uważam, że arena tradingu jest takim miejscem, które na pewno Twoją przygodę w krypto wspomoże i z czystym sumieniem mogę po prostu ją polecić, ponieważ sam zaczynałem tam jako członek, tak więc wiem, jakie korzyści można z tego czerpać. Tak więc link do formularza masz poniżej. Nabór trwa tylko do 10 Grudnia, także masz jeszcze trochę czasu, a później będzie on już zamknięty. Ewentualnie, jeżeli okaże się, że arena tradingu nie jest dla Ciebie, masz powiedzmy za mały kapitał i nie jest to najbardziej optymalne, abyś tutaj dołączał, to takim bezpłatnym miejscem, w którym także możesz po części korzystać z różnego rodzaju sygnałów, jest nasz Discord Koszary Tradingu i tutaj mając rolę VIP, którą możesz odebrać sobie bezpłatnie, które wszystko masz opisane w zakładce odblokuj dostęp VIP i następnie otrzymujesz właśnie dostęp do treści, które normalnie są niewidoczne i tutaj również nasi traderzy czasami wrzucają różnego rodzaju informacje odnośnie pozycji, w które wchodzą, więc jest to pewnego rodzaju alternatywa, jeżeli stwierdzimy, że arena tradingu nie jest jeszcze dla Ciebie. Tak więc link do Discorda masz w opisie, a teraz tutaj w prawym górnym rogu pojawi Ci się filmik, w którym opisane jest, jak z Discorda należy korzystać, jak odebrać sobie rolę VIP i po prostu wykorzystać potencjał, jaki on daje w pełni. Ok, słuchajcie, więc to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o te trzy obszary, którymi będę się zajmować w 2024 roku. Jest to strategia, którą sobie ustaliłem i której będę się trzymał. Jeżeli chodzi o proporcje, jakie tutaj sobie ustalam, właśnie jeżeli chodzi o te konkretne obszary rynku, to wyglądało mi to w taki sposób, że jest to 60, 25, 15, czyli generalnie 60% są to low capy oraz gemy, ponieważ na tym się znam najlepiej. To jest taki mój, powiedzmy, konik i główna nisza, którą się zajmuję. Na drugim miejscu są właśnie airdropy, czyli to jest około 25% czasu oraz kapitału, jaki tutaj poświęcam, i 15% to jest taki dodatek właśnie w formie tego tradingu, gdzie tego czasu oczywiście poświęcam najmniej, ponieważ tutaj nie robię własnego researchu, nie siedzę w tym, nie analizuję, tylko po prostu korzystam z gotowych informacji, które otrzymuję od innych osób. Tutaj także angażuję najmniej kapitału, ponieważ jest to coś, na czym się najmniej znam, więc naturalnie po prostu nie będę tutaj angażował jakichś bardzo dużych środków. A więc reasumując, polecam Wam zrobić sobie coś podobnego jak właśnie ja, czyli ustalić sobie, gdzie konkretnie chcecie na tym rynku działać w tym roku. Ponieważ jeżeli tego nie będziecie wiedzieli i będziecie działali wszędzie, to może okazać się na koniec tego roku, że nie macie żadnego progresu, że jesteście w tym samym miejscu lub co gorsza, kapitał straciliście. Oczywiście mając to wszystko ustalone, to nie jest powiedziane, że tak się nie stanie, ponieważ rynek kryptowalut jest bardzo nieprzewidywalnym miejscem, jest to rynek ryzykowny, więc niczego nie można być pewnym. Ale generalnie na rynku chodzi o to, aby swoje szanse jak najbardziej maksymalizować. A tworząc sobie konkretną właśnie strategię, konkretny plan oraz świadomość tego, gdzie będziecie działać, może pomóc Wam te szanse właśnie sobie podbić. Więc tak to wygląda. Życzę Wam na rynku powodzenia, życzę Wam, aby ten rok był dla Was jak najbardziej owocny, abyście zarobili tyle, ile sobie zaplanowaliście. A my widzimy się w kolejnych filmach, w których będę te właśnie trzy elementy bardziej gdzieś tam rozszerzał, będę o nich więcej mówić. O każdej z tych dziedzin będę tworzył osobne filmy. Tak więc pamiętajcie, aby zostawić tutaj subskrypcję, aby być na bieżąco. Za dzisiaj Wam już dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!